Cześć wszystkim! Dziś zabiorę Was w fascynującą podróż do średniowiecznej Polski, gdzie poznamy historię władcy, którego panowanie było jak prawdziwy rollercoaster, Mieszka drugiego Lamberta. Wyobraźcie sobie rok tysiąc dwudziesty piąty. Mieszko drugi, syn wielkiego Bolesława Chrobrego, wstępuje na tron Polski. Był to człowiek nieprzeciętny, wykształcony poliglota z doświadczeniem w rządzeniu. Wydawało się, że Polska trafiła na kolejnego świetnego władcę. Ale los bywa przewrotny. Już trzy lata później Polska stanęła w obliczu pierwszego poważnego kryzysu. Konrad drugi, cesarz niemiecki, najechał nasze ziemię. Mieszko, mimo swojego przygotowania i umiejętności, został zmuszony do podpisania niekorzystnego pokoju. Prawdziwa katastrofa nadeszła jednak w roku tysiąc trzydziestym pierwszym. Wyobraźcie sobie sytuację. Trzy potężne państwa, Niemcy, Czechy i Ruś Kijowska, jednocześnie atakują Polskę. To był cios, którego nawet tak doświadczony władca nie mógł odeprzeć. Mieszko musiał uciec na Węgry, a kraj pogrążył się w chaosie. Choć rok później wrócił do Polski, nie był już tym samym potężnym monarchą. Stracił koronę królewską i musiał zadowolić się tytułem księcia. Zmarł w tysiąc trzydziestym czwartym roku, mając zaledwie trzydzieści dziewięć lat. Historia Mieszka drugiego to fascynująca lekcja o tym, jak krucha może być nawet najpotężniejsza władza. Pokazuje nam, że sukces państwa zależy nie tylko od umiejętności władcy, ale także od jedności narodu i wsparcia możnowładców. Jeśli podobała Wam się ta historyczna opowieść, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał. Czeka nas jeszcze wiele fascynujących historii z dziejów Polski. Do zobaczenia w następnym odcinku.